TVG-9 i kościół w Milejczycach. Stary kościół jeszcze z XVII wieku. To co obecnie jest, chociaż tam kościół był tutaj jeszcze wcześniej. Ale ten obecnie właśnie drewniany kościółek był ostatecznie w XVII wieku postawiony. No i do dzisiaj służy. To jest cały czas czynny kościół katolicki. I no, z takich ciekawych rzeczy, niestety w tej chwili jest zamknięty, ale tu mamy zdjęcie obrazu słynącego z łask. Obraz właśnie ciekawy, bo dwa motywy zawiera w sobie i dobrego pasterza. Widzimy tu Jezusa jako Juchasa z owieczką. I też zawiera no, element kultu Najświętszego Serca Jezusowego. To właśnie otwarte serce ukoronowane cierniem. No niestety, może innym razem zaproszę Was tutaj do środka. A najlepiej no przyjechać i zobaczyć. No ja niestety jakoś tak się złożyło, że jeszcze w tym kościele nie byłem w środku. Ale mam akurat teraz, myślałem, że będzie otwarty, ale niestety jest zamknięty. Ale jeszcze myślę, że to trafię.